Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Mafia trzy edycji ostatecznej. Jak widzicie, jesteśmy w barze u Samiego, który już przeszedł sporą renowację. Ja niestety nie mogę zająć się w dalszym ciągu kolejnymi remontami, bo nie mam już na to gotówki. Zostało mi dwa tysiące dolarów z tego, co zbierałem, wszystkich tych czterdziestu tysięcy dolarów. Nie wiem, jak to wpłynie na dalsze zadania związane z, z głównym celem mafii, czyli z pozbyciem życia Macrona. No i teraz nie pozostaje chyba nic innego, jak udać się do Donovana. Albo nie, miałem w sumie korzystać z wyścigów. Z miejsca na miejsce. Spróbuj się nie zabić na autostradzie w tym wyścigu pomiędzy River Row Hollow i centrum. Miałem jechać na wyścigi i chyba właśnie skorzystam z tej opcji. Tutaj widzę jakąś sportową brykę w miarę. Czekaj, czekaj, ja tutaj potrzebuję twojego samochodu. Weź sobie mój, ja wezmę twój i będziemy kwita. Okej, dobra, i lecimy na miejsce wyścigów. Mam nadzieję, że ten samochód będzie lepiej się sprawdzał w trakcie jazdy na wyścigach, bo trzeba jakoś zarobić hajs na dalszą rozbudowę baru. Mam nadzieję, że ludzie z południa już nie będą przychodzić. Okej, co to jest? Z miejsca na miejsce, klasa egzotyczna. Wyścigi z klasy egzotycznej to jazda najszybszymi brykami po torach, które rzucą wyzwanie twojej wytrzymałości i przetestują twój refleks. No dobra. I co ja mam teraz zrobić? Spoko, spoko, nie chciałem strzelić. Dobra, ja wiem, że świadek zgłasza na policję, bo przecież przez przypadek mi się strzeliło. Nie no, serio, stara baba. A nie, dobra, tam policja.
Gonna need these pigs up out of my ass in the hollow.
Gotcha.
No dobra, wygraj wyścig w Hollow. Ja chyba nie będę w stanie wykonać tego zadania, jeżeli nie mam egzotycznego samochodu. Potomak ma szybkość sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt jeden przyspieszenie, kierowalność czterdzieści pięć i wytrzymałość czterdzieści osiem. No to ewidentnie nie jest sportowa fura. Czyli mam złą klasę samochodu. Kolejne wyścigi, gdzie są jakoś tak w miarę blisko, żeby były. Dobra, po drodze do Donovana klasa sportowa. Być może, że <clears throat> to, to auto, które teraz mam, to jest klasą sportową.
Zaraz się przekonam w sumie o tym. Okej. No, rzuca nim tak, jakby było faktycznie sportowe. Ciekawe, ile jestem w, jestem w stanie wygrać w ogóle na wyścigach, biorąc udział w wyścigach i skąd wziąć furę egzotyczną. Po ulicach raczej się takie nie poruszają. Myślę, że będę musiał się zaczaić na jakimś parkingu, może w centrum miasta bardziej. Tutaj na obrzeżach, w pobliżu baru samego to raczej nie, nie spotkam takich samochodów. Raczej jakieś krążowniki, Cadillaki. Czyli nie to, co, o co chodzi, o co, co powinno się tam znaleźć. Dobra, jestem w centrum, to tutaj może już lepsze jakieś auta się powinny poruszać po ulicach, ale też nie będę kradł w sumie auta w centrum miasta. O kurde. Wypadek przy pracy. O, czy to jest auto egzotyczne? W sumie wyglądają takie, te dwa wyglądają na auta egzotyczne. Dobra, to przynajmniej będę wiedział, że jest mniej więcej gdzieś tutaj na tym, na wysokości tego mostu jest to auto. O, dobra, jest podświetlone na zielono, czyli pewnie mogę wziąć w tym udział. Hmm, dobra. Aby rozpocząć. Pierwsze miejsce, naklejka wolność. Dobra, lecimy. Ciekawe, czy tu wyścigi są ciężkie, bo ten pierwszy taki początkowy to raczej nie był jakiś specjalnie ciężki. Widzę, że tu gościu też jeździ takim krążownikiem szos, to raczej nie jest auto sportowe, to co jest po lewej, to, to bez, w ogóle cabrio bez dachu teraz jedzie w deszczu. Też ciekawy motyw. No halo, to będzie jakiś start, czy o co kaman? Halo, kto tu startuje? Chyba się pojawił jakiś bug i nie będę w stanie rozpocząć tego wyścigu. No, śmieszna sprawa w ogóle.
What the fuck? Czy ktoś tu wystartuje, czy na co ja tu mam czekać i stać? W ogóle nie pojawiła mi się ta nakładka wyścigowa, czyli podejrzewam, że to jest jakiś błąd w grze, będę musiał wczytać. No niestety tak też się nie dzieje. Czy ustawienia sterowania gra? No powinno się... Co tu się dzieje w ogóle? Nawet wysiąść z auta nie mogę. No nic, jeszcze raz próbujemy, zobaczymy. Niestety nie mogę w ogóle mm, wczytać gry. Dziwna, dziwna sprawa w ogóle. Wejdźmy w grę. Wyjście z gry. Okej, po wyjściu z gry niestety wczytało mi grę w tym miejscu. To jedyne, co mogę skorzystać, no to tylko wziąć sobie apteczkę. Jestem nieco od, od, w, nie, w nieco większej odległości od, od tych wyścigów wcześniejszych. Niestety nie będę brał chyba w nich udziału, no bo bez sensu, jeżeli gra się wysypuje w momencie wyścigu, no to lepiej nie ryzykować i nie brać w tym udziału drugi raz, chociaż mogę na upartego spróbować jakieś auto sportowe sobie wyhaczyć, o na przykład to. Skoro już tu podjechało, to zaraz skorzystam z okazji. Policja sobie pojechała. I sprawdzimy, czy za drugim razem się powiedzie w ogóle podejście. Nagraj, wygraj wyścig pod ziemią w centrum. Dobra, świadek dzwoni na policję, skorzystamy tutaj z odciągnięcia. A nie, w sumie nie będę korzystał z odciągnięcia, bo to bez sensu. No zanim się...
We have a report of a stolen car downtown.
O!
Any units in the area, please respond.
Dobra, zanim policja podjedzie, no to już będę daleko od miejsca kradzieży. No i mam nadzieję, że w ogóle uda mi się wczytać, wczytać ten wyścig, bo podczas poprzedniego razu to w ogóle mi się nawet nie wczytała ta nakładka wyścigowa z, z trasą, z ilością, z, z miejscem, które zajmuje. I też właśnie z ilością okrążeń, jakie, jaka jest do wykonania, żeby wziąć udział w wyścigu. Dobra, mam cały czas dobre auto, klasa sportowa. No i zobaczymy, czy uda się wziąć udział w wyścigu. Okej, niby, niby jest okej. O, teraz już wszystko działa tak, jak powinno. Jest pokazana trasa na minimapie. Czyli lecimy dwa okrążenia.
Kontra rekordu toru. Aha, dobra, tu są jakieś rekordy toru, nawet nie wiedziałem. Podejrzewam, że rekord toru to ma teraz cały czas ten, który jedzie z przodu. Ale się wlecze ten. Przez chwilę myślałem, że on nawet nie bierze udziału w wyścigu, tylko tak sobie jedzie. Dobra, trzecie miejsce. Drugie. Raczej nie powinno być problemu z zajęciem pierwszego miejsca, bo nie jadą jakoś specjalnie szybko. Chyba też nie dostosowali dobrze samochodów do tego wyścigu. Chociaż z tego co widzę, to dostosowali chyba lepiej niż ja. Teraz, po tym co jak teraz jadą. A i teraz wiadomo, dlaczego ten wyścig się nazywa pod... Pod w sumie... Pod ziemią. No i jesteśmy pierwsi. Teraz tylko zachować to miejsce. Zimną głowę i będzie dobrze. Chociaż tam w celach, w nagrodach za pierwsze miejsce to nie widziałem, żeby tam była jakaś gotówka. Chociaż wydaje mi się, że to jest wyścig nie tylko po to, żeby sobie zyskać naklejkę jakąś. Dobra, rozpocząłem okrążenie numer dwa. W sumie całkiem spore są te okrążenia. Mam nadzieję, że oni nie będą jechać bardzo agresywnie teraz przy tym drugim okrążeniu. No ten jeden cały czas siedzi mi na ogonie. Na prostych nie mam z nim szans. Ratuje się tylko tymi zakrętami. Kurde, zaraz mnie wyprzedzą. Jeszcze ten, co jest trzeci, to mnie dogania. Aż dziwne, że tak dobrze im idzie.
Dobra, teraz ścinanie zakrętów, przejeżdżanie ludzi to będzie najlepszy skrót. Tak mi się przynajmniej wydaje, to jest klucz do sukcesu, żeby wygrać w tym wyścigu. Okej, tu już jest meta, czyli wygraliśmy, dobra. I ile wygrałem pieniędzy?
I'm sorry about that.
A i to a, bez sensu, myślałem, że te wyścigi po wygraniu znikają z, z mapy. Hmm, a jednak nie, cały czas mogę wziąć w nich udział. O, raptem wygrałem tysiąc pięćset dolarów, no to w sumie nie, nie jest jakoś tam specjalnie dużo. Tym bardziej, że nie spodziewałem się, że remont tego lokalu będzie tyle kosztował. Tutaj na jakieś położenie obrazków, na wyremontowanie baru po dwadzieścia tysięcy szło. No to cóż, trzeba, trzeba wziąć się za poważniejsze tematy i jedziemy do Donovana. Zobaczymy, co on będzie miał za misję, czy będzie bardziej opłacalne. W sumie, chociaż wydaje mi się, że będzie bardziej opłacalne, bo jeżeli jest misja, która polega też na likwidacji członków jakichś grup, gangów, to zawsze można jakieś pieniądze właśnie po nich pozbierać. To na pewno więcej mi się uda zebrać z zabijania niż z wyścigów. I w tym celu udam się do Donovana, bo liczę na to, że ma jakąś konkretną robotę, a nie jakieś popierdółki. Aha, cały czas Donovan jest w tej knajpie w ogóle z tymi urodzinami. Czyli wracamy do tematu imprezy urodzinowej.
Mm-mm-mm. Barbieri's Deli has been closed for a week now.
We can't just sit here. We need to get our asses to the safe. The Pedro Pan Safe House is located in an old
Guess you'll have to buy a boudin elsewhere.
Starej gorzelni w południowo-zachodniej części
distillery in the southwest corner of the bayou.
Right.
Bayou.
Let's go.
Dobra, jedziemy, czyli zaczynamy w sumie w tym samym miejscu, w którym zakończyliśmy poprzednią, e, poprzedni w sumie kontakt z Donovanem, zanim rozpocząłem zadanie dla sekty, znaczy dla księdza, które były związane z czyszczeniem okolicy sekty Ensaglande chyba, tak ona się nazywa.
So from the looks of that restaurant, Aldrich had some well-trained men working with him.
No surprise. Cocksucker was always partial to freelancers.
Never could see the appeal of using mercenaries myself.
Didn't see you complaining when that Nung M S F battalion saved our asses last year.
Those are some mean motherfuckers. Lucky they were on our side.
<laughs> Mercs aren't exactly known for being cuddly. Wouldn't last long if they were.
Okej, czyli rozumiem, że jedziemy z zemstą. Zabić jakichś najemników. Mam nadzieję, że najemnicy dużo pieniędzy przy sobie noszą. O, kończy mi się czas. Czyli co to jest zadanie na czas? O, to się tego nie spodziewałem. Na dwa tysiące sześćset metrów muszę przejechać.
Oh, God damn it, I left my cigarettes back at the restaurant.
Brother, you need to get yourself some loving. Your ass is wound tight.
Well, that may be true. The only thing unwinding my ass is a bullet in that motherfucker's head.
All right, talk to me. Why the fuck you got such a hard on for this cat? And don't give me any of that traitorous fuck shit, because while all that may be true, there's something else here.
You and me, we've been through a lot of shit together. Shit no one else knows about. Oh, the things we've had to do for our country.
Oh, fuck you, man. Don't give me the God and country speech. Save that for the goddamn grunts.
My point, Lincoln, is that we share a lot of secrets between us, but we also have a lot to keep to ourselves. Never ask the other. This one stays with me. At least for now.
Shit. All right. Fuck it. But I ain't promising to let this go for good.
Fine.
Okej, dwie minuty pięćdziesiąt. Jak ja nie lubię zadań na czas. O, tu jedna z pierwszych misji była w tym wesołym miasteczku. W takich grach jak Mafia właśnie i G T A to najgorsze właśnie co może być, to są misje na czas. Okej, siedemset metrów, ale to spokojnie, na tyle dużo czasu miałem, że uda mi się dojechać, chociaż mam nadzieję, że to odliczanie to właśnie do, dotyczy tylko czasu dojazdu, a nie wykonania całej misji.
Safe house should be coming up. We're here.
Okej, co teraz?
Motherfuck! <sighs> There's a landline there.
Jak to nie można wyjść z pojazdu? To co ja mam tu robić?
It's usually guarded, but under the circumstances, we should be okay.
What's the layout of this place?
The primary offices are outfitted with a mainframe computer system. Whatever Aldridge is here for, it's likely to be located there.
O, dobrze, że mam pi-, chociaż pistolet.
God damn it!
Znajdź Aldridge'a. Okej, wezmę sobie ten pistolet. Przyda się na pewno, ma więcej amunicji niż to, co miałem teraz.
You see
What I did to your friend here.
To jest Aldrich.
Yes!
And are you gonna be the same defiant motherfucker whose brains are gonna rain down on this earth?
No!
Good. Now let's go.
God damn it. They're gonna kill every last agent if we don't do something.
Then let's...
What?
Quiet as a mouse.
Dobra, co mamy zrobić? Pyk.
More of these assholes! Right there! More of these assholes!
Dobra, headshot.
Maybe in the next life, asshole!
Headshot.
Catch this!
Shit! Reloading!
They're killing our people!
Dobra, tam jest jeden tylko.
I love when they bunch up like that.
No i dobra. Większość została wyeliminowana. Ja sobie... O, pieniądze, to jest bardzo ważne. Pieniądze to teraz są na wagę złota.
Well, oh yeah!
E, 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 gościu.
Oh, getting down!
Kurde, prawie mnie zabił. No, to dwadzieścia dolarów, niby nic, ale zawsze się zbierze kupa do kupy. Mhm, chciałem powiedzieć kupę do kupy. Dobra, wchodzimy pod, pod ziemię, do piwnicy. Pewnie już wiedzą o naszym przybyciu.
On your knees! Train all the way to the end, Frey. You are
Looks like the last.
We'll cover you. Move!
Got it!
O, ktoś przeżył. Już nie.
Don't stick around. Just go.
No, dobra, amunicja przyda się na pewno uzupełniona. Dobra, czyli full zapas amunicji jest. Aha, teraz musimy iść na górze.
Is that a mailroom back there?
Inspection station. We review every piece of mail leaving and entering the country. How else would we keep an eye on all those commie sympathizers?
Yeah. How well?
Dobra, jeszcze sobie skoczę po apteczkę, bo nie mam żadnej, a czuję, że to będzie jakaś jeszcze rozruba. Gdzie mam szukać tego Aldridge'a całego?
Fucking smart mouth cop.
O! Dobra, jeszcze z tego co widziałem, to jeden jest tam.
Looks like the last one.
O właśnie.
That's all off now.
Szybkie przeładowanie i lecimy dalej. Gdzie jest Aldridge? Zaraz pewnie wyskoczy przez te drzwi.
Shut him down!
Getting more ammo!
Eyes up there! Right there! Mister Aldridge wants this area locked down ASAP!
Taking cover! Stay down, asshole! Shit, watch your ass!
Let's ride this train up.
If they've got any more buddies, they're in the wind.
Okej, dobra. Teraz mnie nie obchodzi, czy nawiało towarzystwo, czy nie.
Motherfuckers heading our way!
I ain't scared of you!
O, no, pode mną jest teraz gościu.
He's dead!
Ale niestety nie mam żadnej apteczki, dlatego muszę się tu schować.
Looks like the last of them.
Okej. Ale widziałem, że na dole jest apteczka, to na pewno skorzystam. No i taka krótka robota, już mam dwa tysiące dolarów. No to zdecydowanie lepiej mi idzie zbieranie pieniędzy przy zabijaniu ludzi niż przy wyścigach samochodowych.
Trouble here!
O kurde.
Fucker off me! Help!
Dawaj, wystaw ten łeb.
Help!
So help, so help.
If they've got any more buddies, looks like the last of them.
No dobra, apteczka jest po drugiej stronie ściany, czyli lecimy na dobrą sprawę dalej, widzę. Coś mam złe przeczucie odnośnie tego
The security door.
garażu.
You hang on to it. I'll slide under and hold it open for you from the other side. <clears throat> You got it?
You got it?
But make it snappy.
Mind telling me why the C I A needs a compound like this in New Bordeaux?
Data sorting, signal traffic decoding, all for the Southeast United States and the Caribbean.
So snooping on our enemies and our friends.
It's the friends who fuck you the worst.
Prawie jak Pegasus. Dobra, w tym odcinku skończymy na tym etapie. W kolejnym będę szukał dalej Aldridge'a z Donovanem. Z kasą już całkiem spoko. Udało mi się w ciągu tych paru, paru minut zabijania uzyskać tyle samo, co mniej więcej z wyścigów, także jutro będę kontynuował zbieranie pieniędzy. A teraz dzięki za uwagę, na razie i cześć.